Siemano, jestem First, to jest kolejny odcinek z serii First i... Yy, nie, Firstowe przygody na hardkorze, tak. I wiem, że dawno nie było odcinka, ale sorry, nie miałem internetu, nie miałem jak nic nagrać. Będę miał szybszy internet i może nawet jakiś live, live stream, ale to się już zobaczy. I tak, kontynuujemy naszą przygodę po jaskiniach. Tutaj miałem iść, ale tutaj nic nie ma. Więc idziemy dalej. Hmm, hmm, hmm. Gdzie by teraz pójść? Czekajcie, mikrofon przestawię sobie tutaj. O, żeby mnie było lepiej słychać. I co? Może znajdziemy jakąś nową jaskinię, albo pójdziemy tutaj. Noc jest, więc nie za bardzo mi pasuje wyjść na powierzchnię. Albo dobra, wyjdziemy. Albo dobra, nie. Bo nie chcę zginąć. Dobra. Wszamiemy coś. I idziemy. O. Hmm, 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 hmm. Teraz gdzie by tu pójść? Gdzie mnie jeszcze nie było? Czy tutaj? Tutaj mnie nie było, ale tutaj raczej nic nie ma. Dobra. Kopiemy szybko ten iron. E. O. Gdzie jakieś zejście na dół. Węgiel też się przyda i to bardzo. Mm. Aha, i jak macie jakiś projekt, żebym wybudował na First i Minecraft, to przysłajcie, bo teraz nie mam kompletnie pomysłu, co, co bym mógł wybudować. A zawsze ktoś podeśle projekt, czy nie wiem, czy pomysł, co mogę wybudować, to lepiej będzie, mi się wydaje. Dobra, tutaj nic nie ma. Hem, hem, hem. Tutaj coś będzie. Czy co? Jednak chyba kopiemy się na tą powierzchnię. Irona mam dosyć dużo. Hmm, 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 hmm. Idziemy.
Wiem, że teraz nic nie widzicie, ja też nic teraz nie widzę. Który to jest poziom? pięćdziesiąty piąty. O! Postawimy na chwilę sobie pochodnie. O, jest, a tu już się dzień robi. No więc dobrze. O shit, o shit, o shit. Nie wybuchaj, nie wybuchaj. Ja i uciekamy. Ten dzień zawita, a my szukamy kolejnej jaskinki. Hmm, hmm, hmm. O, widzę już coś. Tylko mi martwi, że ja nic praktycznie żarcia nie mam, ale... Cóż, się coś wykombinuję, jak nie będę miał. Dobra. Mhm. Szybko ten węgiel. Bo węgiel naprawdę się przyda. Węgla nigdy za wiele. A już jak się na modach gra, to węgla jak się nie ma, to jest... Węgiel jest bardziej przydatny niż diamenty, tak, tak wam powiem. W tym, w takich modach jak Buildcraft itp. To mówię, moim zdaniem węgiel jest bardziej... Oj, lak. Węgiel jest bardziej przydatny niż... O, good morning, opuszczona kopalnia. Węgiel jest bardziej przydatny niż diamenty. Czy diamenty też są przydatne, tak, ale moim zdaniem tylko tak. Oj, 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 nie klatkuj. Że to jest hardcore, to jakbym na First Minecraft tak zginął, to by się nic nie stało, a tutaj żeby był koniec. Nie chcę na razie tej serii zakończyć. Kopiemy ten węgiel. W to świetle, żeby mnie... Oj. Gdzieś creeper spadł. Dobra, ja stąd uciekam. Minecraft. Spokojnie, spokojnie. To wyłączę. Tu już byłem. Chcę zejść na niższe poziomy, no.
Na przykład tutaj. Oj, źle, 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 szybko, szybko, szybko. Auć. Trzy serduszka zabrał. Hach. Wchodzimy na niższe poziomy. O, ale te, tych niższych poziomów to masakra. Węgiel, węgiel, węgiel. Łyk czarnej wody. Czarna woda dobra. Będę musiał się podsadzić koblem. Tutaj, ale tutaj jak widzę też nic nie ma, więc... Ups, nie tu. Tutaj, e, tylko że... O, tutaj. O węgiel nie będziemy kopać, bo jednak nie mam już praktycznie... Znaczy się mam miejsce, ale nie chcę mi się przepełnić tym węglem, wolę żelazo kopać. O. No, kolejne żelazo. O. Fajne zejście. Tylko żeby było tak, że ja zaraz zginę. Czy co ja zrobię z tą wodą? Tak. O. To ja wiem, że będziemy klatkować. Co chwilę. Hmm. Tej lawy mnóstwo. Masakra. Hmm, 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 hmm. Um, wejdziemy tam.
No, Minecraft. Don't lag, please. Co myślę, że na razie tyle wystarczy i będziemy się kopać po prostu już na powierzchnię. Patrzcie, jak ja sprytny jestem. Zrobimy z żelaza łopaty. A co tam? Kopię tak sobie, żeby, żebym miał czym oświetlać. Tego workbencha nie bierzemy. Po co? Oj, wiedziałem, że tak będzie. Dobra. Na górę. Też czekajcie, e, włączę sobie kordy domku. Znaczy się mam kordy, screena mam z kordami, tylko e, włączę sobie screenshots, z który to jest ten mój screenshot. No, to nie ten. Też nie ten. Też nie ten. Też nie ten. Też nie ten. Ten. Dobra. Już mniej więcej wiem. Trzymam screena otwartego, potem będziemy podążać w tamto miejsce. Tylko dwieście kratek, tak jak patrzę, to jesteśmy dalej od domu, czyli nie za daleko. To dobrze.
Dawaj, dawaj, szybko, szybko. O. Jej. A to creeper. Css, bum. I mnie nie ma. X idziemy na pięćset, czyli w tamtą mańkę. Czyli gdzieś w tamtą stronę, o. O, dokładnie w tamtą. Myślę, że jak dojdziemy, to zakończymy ten odcinek i następny zrobimy coś bardziej kreatywnego. Choć to w moim przypadku będzie trudne, jednak X nie tak bardzo, znaczy się Z nie tak bardzo ma się zmniejszać. O, tutaj gdzieś. Przeminąłem to, znaczy się tutaj, o. Tak? Tak. Sweet home. Home, sweet home. Wkładamy nasze zdobycze. Ale żelazo tutaj. Włożymy cały stak węgla. Co tam stać mnie. To co? Kończymy ten odcinek. W następnym zrobimy coś bardziej kreatywnego niż tylko łażenie po jaskiniach. Tylko jeszcze, o, zboże moje. To co? Ja jestem First, to jest seria Firstowe Przygody na Hardcorze. Komentujcie, subskrybujcie, łapka w górę dlaczego, łapka w dół dlaczego. Napiszcie, co mogę zmienić, co mogę poprawić i tak dalej i tak dalej. Trzymajcie się i cześć!